Cześć! W tym materiale chcę wam polecić najlepsze, moim zdaniem, gry indie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Oczywiście spośród tych, w które sam zdążyłem zagrać, bo z pewnością jest ich ogólnie o wiele więcej. I tu też wasza rola, dzielcie się w komentarzach waszymi ulubionymi niezależnymi produkcjami z ostatnich miesięcy, bo wszyscy na tym skorzystamy. No i nigdy o to nie proszę, ale teraz wyjątkowo lajkujcie i komentujcie, bo jeśli jakiś materiał ma dotrzeć do większej niż zwykle liczby osób, to niech to będzie właśnie materiał o grach niezależnych. Jako że nie chcę i nie lubię się powtarzać, to o grach, o których robiłem już materiały, powiem tylko parę słów, umieszczając też linki do tych materiałów w opisie tego filmu. Także z pewnością jednym z najbardziej unikalnych doświadczeń tego roku było dla mnie granie w Chants of Sennaar, fantastyczną, przygodowo-logiczną produkcję o odkrywaniu nowych języków i obcych kultur w prześlicznej oprawie wizualnej. Czasem zmusza do myślenia, czasem do głębszych przemyśleń filozoficznych, czasem zachwyca pomysłowością twórców. Naprawdę warto. Bomb Rush Cyberfunk to z kolei moim zdaniem pozycja obowiązkowa dla fanów arcade'owej zabawy z rolkami, deskorolkami, a nawet B M X-ami w roli głównej. Nigdy nie grałem w kultowe Jet Set Radio, a mimo to ten tytuł będący duchowym spadkobiercą wspomnianego hitu Segi wciągnął mnie niesamowicie. Po prostu naprawdę dobra zabawa. Sea of Stars to świetny J R P G, który zachwycił mnie przede wszystkim klimatem i ogólnym vibe'em. Co ciekawe, nie uważam, że historia jest tu wybitna, no ale już postacie i interakcje między nimi jak najbardziej. No i otrzymujemy też naprawdę świetny model walki, jeden z najciekawszych moim zdaniem w tym gatunku. Naprawdę urocza produkcja. Blasphemous dwa to z kolei najlepsza Katolikwania, jak zaznaczyłem w materiale. Świetne rozwinięcie formuły oryginału, niezmiennie fascynujący setting inspirowany hiszpańskim katolicyzmem i związanymi z nim przypowieściami, angażująca eksploracja i angażujący system walki. No po prostu genialny sequel. No i jeszcze Bramble the Mountain King, cudowna i momentami przerażająca przygoda, idealnie wypełniająca lukę po Little Nightmares. Krótka, ale niezwykle wciągająca przygoda w nietypowym settingu nordyckich baśni. Dla fanów wspomnianych Małych Koszmarów to pozycja obowiązkowa, moim skromnym zdaniem. Trzeba jeszcze wspomnieć Against the Storm. Nie grałem jeszcze w wersję jeden zero, która zadebiutowała parę tygodni temu, ale ten polski City Builder roguelike zachwycił mnie już wiosną, kiedy wsiąkłem właśnie w wersję Early Access. Niesamowicie udane i zaskakujące połączenie gatunkowe, do tego w cudnej oprawie przywodzącej na myśl Warcrafta trzy. Kupujcie i grajcie, bo nie pożałujecie. A teraz przejdźmy do dania głównego, czyli kolejnych polecajek, ale już gier, z których nie zdążyłem przygotować w tym roku wrażeń czy recenzji. I każdy z tych tytułów jest świetny i gwarantuję, że wszyscy znajdziecie wśród nich choć jeden dla siebie. Także zacznijmy.
Na początek Mosa Lina. Uwielbiam gry logiczno-platformowe, a więc niezwykle się cieszę, że niedawno odkryłem dzięki twitterowej polecajce Mosa Linę właśnie. To tytuł, który przypominał mi trochę pierwsze chwile z fenomenalnym Baba Is You, bo tak trudno tę grę opisać i dobrze przekazać, dlaczego jest świetna, właśnie jak w przypadku Baba Is You. Widzicie, założenia są proste. Mamy zebrać na każdej planszy dostępne owocki czy inne obiekty, na przykład dwa czy trzy. To sprawia, że możemy wejść w portal, który się wtedy uaktywni. By jednak tego dokonać, musimy wykorzystywać losowo dobrane pociski do naszej wyrzutni. I może to być pocisk tworzący grzybka, od którego można się odbić, pocisk tworzący rakietę lecącą do góry, skaczącą żabę, pociski generujące pola, które sprawiają, że elementy mapy znikają albo zaczynają się poruszać. Pocisków jest ponad dwadzieścia i w każdym runie dostajemy zestaw niecałych dziesięciu, z których trzy są losowane do każdej planszy. W połączeniu z obecnym tu systemem fizyki obiektów, zabawa naprawdę jest cudowna. Jedna z najbardziej nietypowych gier, z jakimi miałem do czynienia w tym roku. Sonic po halucynogennych grzybach. Tak można w skrócie opisać Pizza Tower. Gra ukazała się na Steamie w tym roku i odbiorcy są zgodni, to absolutnie niezwykła platformówka, która wciąga od samego początku. Sterujemy przestraszonym kucharzem i wspinamy się na kolejne piętra wieży. Nie, nie pytajcie dlaczego, nie wiem i nie obchodzi mnie to. Obchodzi mnie za to gameplay na dopalaczach, to jak się tu poruszamy, jakie tempo rozgrywki można osiągnąć i jaką frajdę sprawia powtarzanie leveli, by przejść je idealnie, to coś, co totalnie uwielbiam. Niech was nie odstraszy oprawa graficzna, która by the way dla mnie też świadczy o wyjątkowym charakterze tego indyczka. Naprawdę platformowe cudeńko. Viewfinder to wspaniała gra logiczna. Trochę droga, co pewnie zaszkodziło jej na premierę. Piękna pod względem warstwy wizualnej, a do tego naprawdę zaskakująca i rozwalająca mózg tym, jak rozwiązujemy tutaj zagadki. Bierzemy na przykład zdjęcia i po prostu materializujemy to, co na nich jest, by pojawiło się w dowolnym miejscu lokacji. Szybko uczymy się kopiowania zdjęć albo robienia zdjęć elementom, które musimy gdzieś przenieść, na przykład bateriom, by w ten sposób otrzymać ich duplikat. Tworzenie przejść i rozkminianie tutaj rozwiązań jest szalenie wciągające, a w zabawie pomaga mechanika przewijania czasu, jeśli chcemy cofnąć się i poprawić jakiś błąd. Jeśli chodzi o aspekt matko co oni tutaj wymyślili, to Viewfinder wygrywa nawet z Talos Principle dwa. Każdy powinien tej gry moim zdaniem spróbować. GanaBlade. Lubię czasem pograć w fajnego szmupa i GanaBlade takim właśnie jest. Nie odkryłbym tej gry w ogóle, gdyby nie randomowa polecajka, która wyskoczyła mi jakiś czas temu na pewnym forum. W każdym razie to jedna z najbardziej niszowych gier w tym materiale, ma tylko kilkadziesiąt recek na Steamie, ale cóż, zdaję sobie sprawę, że sam w sobie gatunek shoot'em upów raczej jest niszą. W każdym razie, jeżeli lubicie tego typu rozgrywkę, powinniście sprawić sobie ten tytuł w prezencie. Nawet bez żadnych promocji jest tani jak barszcz, a rozgrywka wciąga, poziom trudności jest fajnie wyważony i satysfakcjonujący, oprawa audio też jest świetna. Na ekranie dzieje się mnóstwo, ale nie dostajemy oczopląsu. To jeden z lepszych małych szmupów ostatnich lat.
World of Horror to jedna z najciekawszych i najbardziej wyjątkowych horrorowych produkcji ostatnich lat. Wyszła wreszcie z Early Accessu w tym roku, więc trzeba ją polecić. No i na dodatek gra z Polski, więc polecanko podwójne. Produkcja nawiązuje do azjatyckich horrorów i pozwala poznać kilkanaście różnych historii. Nasza postać musi postarać się rozwiązać różne tajemnicze zagadki związane z wydarzeniami w małej miejscowości na japońskim wybrzeżu. Uwagę zwraca przede wszystkim estetyka, ale pomysł na grę jest równie intrygujący. Scenariusze mają bowiem wiele części składowych, które nie zawsze odkrywamy. W zależności od naszej uwagi, szczęścia i czasu poświęconego na eksplorację, możemy zdobyć więcej kluczowych informacji czy przedmiotów. Historie są krótkie, ale musimy je ukończyć przy jednym podejściu z uwagi na roguelite'ową naturę tej gry. Klimat jest tutaj naprawdę nieziemski i zdecydowanie warto sprawdzić. Łowienie rybek może być relaksujące i takie bywa w Dredge, choć jest też niepokojące. Największą zaletą tej produkcji, całkiem popularnej i chyba najpopularniejszej z tej listy, jest właśnie niepokojący klimat. Wyruszamy do zatoki naszym stateczkiem z postępem fabularnym i ulepszeniami wyruszamy coraz dalej, nawet na otwarte morze. Za dnia po prostu łowimy ryby i odpowiednio zarządzamy magazynem statku, by zmieścić jak najwięcej najlepszej jakości ryb, które potem sprzedajemy, by pozwolić sobie na upgrade'y. Ale gdy zaczyna zapadać zmrok, zaczynają dziać się dziwne i straszne rzeczy. Gra nie jest jednak przerażająca, ma po prostu fajną, inspirowaną światem Cthulhu atmosferę. Gameplay jest mega prosty, ale też mega angażujący. Szczególnie kiedy z czasem poznajemy coraz więcej elementów historii, odkrywamy nowe miejsca, bezpieczne przystanie i niewytłumaczalne zjawiska. Taki trochę indie darling branży tego roku, nie bez powodu. Pamiętacie Nuclear Throne? To był świetny shooterowy rogalik, zresztą jeden z pierwszych tak naprawdę tytułów tego typu. Voidigo to praktycznie duchowy następca tego hitu sprzed lat. Mamy podobny, bardzo przyjemny styl graficzny, no i mega wciągający gameplay z masą różnych broni, często bardzo zakręconych i mnóstwem upgrade'ów. Fajny gimmick to walki z bossami na przykład, którzy przemieszczają się między różnymi obszarami, czy też pokojami w ramach jednej lokacji. W każdym aspekcie widać tu zresztą wielką kreatywność devów, naprawdę polecam fanom rogalików. O T X O lub O T X O to ewidentny klon Hotline Miami, nie bójmy się tego słowa. Jeżeli szukacie rozgrywki w stylu tej właśnie kultowej strzelanki, to znajdziecie ją tutaj. Gameplay jest jednak nieco inny, bowiem mamy tutaj nie tylko slow motion do aktywacji, ale też pasek zdrowia, czyli nie giniemy od jednej kulki. Przez to rozgrywka jest z jednej strony ciut łatwiejsza, ale z drugiej wrogowie prują do nas taką liczbą pocisków, że czasem poziom trudności naprawdę potrafi dać w kość. Otoczka fabularna też jest całkiem interesująca. Bohater zakłada tajemniczą maskę, która przenosi go do dziwacznej lokacji. Budzi się na plaży i wie tylko, że musi wejść do budynku i przemierzać kolejne obszary, by uratować swoją partnerkę. Klimacik tajemnicy i sennego koszmaru nieźle pasuje do rogalikowego formatu. No i muzyka naprawdę robi robotę.
Bardzo lubię boomer shootery, a Turbo Overkill jest moim zdaniem najlepszym tego typu tytułem wydanym w tym roku. Chociaż to troszkę naciągane, bo w tym roku zadebiutowała wersja jeden zero i gra wyszła z Early Accessu, no ale w sumie teoretycznie to właśnie pełna premiera w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Anyway, fantastyczna oprawa łącząca nowoczesność ze stylem retro, dynamiczny i szybki gameplay z dashami oraz szybkim ślizgiem, podczas którego możemy ciąć wrogów piłą mechaniczną zamontowaną w naszej nodze. Do tego naprawdę cudowny arsenał broni ze świetnie przemyślanymi alternatywnymi trybami strzału, gdzie korzystanie z praktycznie każdej pukawki sprawia frajdę. Sama kampania ma jakieś siedem godzin, jeżeli mamy dobrego skilla, a do tego mamy jeszcze wprowadzony jakiś czas temu Endless Mode, także z opcją kooperacji. Genialny F P S dla fanów staroszkolnego, szybkiego naparzania hord wrogów. Na koniec Trouble Juice, nowa gra twórcy odpowiedzialnego za jedną z najbardziej niedocenionych moim zdaniem gier platformowo-logicznych ostatnich lat, czyli dwa D i Top D. Tym razem przygotował rogalika z wyjątkowym stylem graficznym i mega wciągającym gameplayem. Dla niektórych wadą jest fakt, że gra jest prostsza niż inne, trudniejsze roguelite'y, ale mi zupełnie to nie przeszkadza, bo walka to po prostu czysty fun. Mamy tu też naprawdę pomysłowe ulepszenia, na przykład takie, które zwiększa odrzut naszej broni do tego stopnia, że możemy dosłownie latać dzięki strzelaniu. To świetna gra, jeśli tradycyjne rogaliki są dla was nieco zbyt frustrujące czy wymagające, ale fani gatunku też powinni być zadowoleni. Mi Trouble Juice siadło naprawdę mocno. No i to by było na tyle. Proszę wyjątkowo o lajkowanie, bo byłoby świetnie, gdyby taki materiał z niszowymi raczej indykami, poza paroma, zdobył wyświetlenia jak recenzja gry triple A, prawda? No i koniecznie dawajcie znać, jakie waszym zdaniem indyki z tego roku są jeszcze naprawdę godne uwagi. Sam nie grałem w mnóstwo z tych, które się ukazały, a trwające teraz wyprzedaże to idealny moment, by zrobić sobie zakupy na zapas. Wielkie dzięki za uwagę, to by było na tyle ode mnie. Wesołych świąt i do zobaczenia w kolejnych materiałach.